Dzień dobry, dzień dobry. Ostatnio cały czas pokazywałam Wam moje pomidory w szklarni. No i nadszedł ten czas, żeby pokazać Wam pomidory w gruncie. E, moje pomidory w gruncie wyglądają fantastycznie. <laughs> Co tu dużo mówić. Są oblepione od dołu do góry. Jestem mega dumna, mega szczęśliwa. Co robiłam? E, od samego początku macie przecież na kanale od nasionka aż po zbiory i przetwory każdego roku i w tym roku tak samo. E, co robiłam? Wysiewałam czternastego lutego w Amore Pomidore, w walentynki z miłości do pomidorów. Co roku ta sama data. Wiem, że ludzie wysiewają w różnych terminach, więc każdy, dowolność, naprawdę. Jeżeli czujecie, że lepiej u Was jest wysiewać pomidory na koniec marca, to wysiewajcie na koniec marca. A jeżeli wolicie wysiewać razem ze mną wcześniej, no to wysiewajcie wcześniej, ale do wysiewów wcześniejszych, no niestety jest potrzebna troszeczkę więcej doświadczenia. W każdym razie wsadziłam moje pomidory dopiero pod koniec maja, z tego względu, że mieliśmy bardzo zimny y, początek sezonu. Następnie w czerwcu mieliśmy dwie noce po minus dwa. Coś strasznego, nigdy podczas y, tych lat, gdzie ja uprawiam pomidory, nie było takiego y, momentu, żeby w czerwcu były mrozy. Nakryłam wszystko tunelem z białej włókniny, jak tylko się dało, kartonami. Zresztą, jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to widzieliście, jakie cyrki tutaj się wyprawiały, byle tylko ratować moje pomidory. Następnie, y, co robiłam? Jak y, przede wszystkim grządki, które powstały w tym roku, najpierw były uzupełnione od dołu zrębkami, które jak nie wiecie, co są zrębki, to bardzo was, wam polecam, żeby sobie obejrzeć odcinek na kanale o zrębkach, ponieważ zrębki to jest naprawdę złoto w ogrodzie. Zrębki, szczególnie takie już przekompostowane, działają po prostu idealnie jak gąbka. Magazynują wilgoć i oddają ją przez naprawdę długi, długi czas. Później tutaj w, uzupełniłam czarnoziemem. Czarnoziem, zwykły czarnoziem, który można zamówić na tony gdzieś tam. Następnie zbadałam tą ziemię, sprawdziłam, jaki ma odczyn P H, jaki ma skład w ogóle wszystkiego. Uzupełniłam nawozami. Tak, żeby faktycznie nawozy były idealnie przygotowane pod uprawę pomidorów. W ziemię, wierzchnią warstwę około pięć do dziesięciu centymetrów uzupełniłam też kompostem. Kompost, podobnie jak zrębki, działa w ten sposób, że magazynuje tą wilgoć, dodatkowo przecież oddaje te wszystkie wspaniałości, nie tylko nawozy, ale też te wszystkie mikroorganizmy, które naturalnie są potrzebne w ogródkach. No i na okrągło podlewałam kwasami humusowymi, bakteriami.
Czekałam, aż zaczną kwitnąć. Zmieniłam nawóz już nie na taki bogaty z azotem, z wszystkimi innymi składnikami, tylko na taki, który w swoim składzie ma potas i fosfor jako takie główne składniki, ponieważ azotów tak gdzieś już od czerwca nie potrzebują tak naprawdę pomidory, one mają zacząć bujnie kwitnąć. Jak zaczęły kwitnąć, tylko i wyłącznie podchodziłam i usuwałam wilki, nie usuwałam żadnych liści. I podchodziłam, mimo tego, że rosną na dworze, podchodziłam ze szczoteczką soniczną, żeby zapylać wszystkie grona. No i jak widzicie, efekt jest. Od dołu do góry nalepione tych pomidorów praktycznie na każdym piętrze. W lipcu, jak były już takie upalne noce i, i te, taka już temperatura naprawdę pokaźna, zaczynałam opryskiwać e, opryskiem dolistnym z wapniem, czyli takim składnikiem odżywczym dla pomidorów, który jest odpowiedzialny za to, żeby one faktycznie dobrze sobie funkcjonowały. Jeżeli w waszych pomidorach brakuje wapnia, to na pewno zauważycie to bardzo szybko po pomidorach, które od spodu mają taką czarną dupkę jakby. Już wam pokazuję, ponieważ takiego jednego pomidorka też u siebie mam. Niektóre pomidory mają taką tendencję do tego, że y, bardzo szybko wykazują braki wapnia. Takich pomidorów y, nie obrywamy, to nie jest zmiana chorobowa, to jest y, tylko i wyłącznie sygnał, że tego wapnia brakuje, to nie, nie będzie się rozprzestrzeniało na kolejnych owocach. Zostawiamy tego pomidora, który ma y, braki wapnia, z tego względu, że podobno y, cały y, krzak ciągnie właśnie sobie wapń z tego owocu. Dzięki temu na kolejnych pomidorach nie ma już e, takich oznak. W momencie, gdy e, opryskamy już wapniem dolistnym, możemy sobie te pomidory odciąć, ponieważ w późniejszym czasie, e, jak taki pomidor będzie wisieć za długo, to zacznie tutaj pleśnieć, a przecież żadnych pleśni u siebie na krzakach nie chcemy. Jak mamy zrobiony oprysk dolistny, w ogóle jeżeli macie papryki, to oprysk dolistny z wapniem jest po prostu obowiązkowy. Wiem, że wiele osób chce w serii naturalnych używać wapnia w postaci na przykład skruszonych skorupek jajek albo coś, ale powiem wam, że no, to się bardzo słabo sprawdzi. Wapń, który oddają skorupki jajek, jest bardzo długo przyswajalny i to się, nawet jeżeli będziecie gotować te skorupki, to i tak nie będzie odpowiedniej ilości wapnia do tego, żeby na szybko uzupełnić w krzakach. Tak samo też gleba, którą tutaj przygotowałam, miała idealny e, poziom wapnia, ale mimo wszystko na krzakach nie zawsze e, wszystkie składniki są pobierane przez systemy korzeniowe. Czasami przez właśnie albo duże deszcze, czy chłodne temperatury, czy wysokie. Pomidory mają problem z przyswajaniem jakiegoś składnika odżywczego. Na przykład wiosną, gdy pomidory dostaną jakiejś zimnej nocki i gdzieś tam je przewieje, to możecie zauważyć na liściach takie fioletowe oznaki, które świadczą o tym, że brakuje fosforu i, i tego fosforu w glebie jest na pewno dość. Po prostu one przez ten moment będą miały braki pokarmowe, bo nie będą mogły przyswajać z korzeni.
Co dalej robiłam? Pomidory w gruncie generalnie w tym roku nie mają łatwo. Na okrągło pada, na okrągło jest burza, raz mieliśmy gradobicie, kilka burz w ogóle tak mega ulewnych i niektóre pomidory są zwyczajnie w świecie obite. <laughs> Tutaj na przykład mam pomidora, który obijał się o pomidora niżej. I zobaczcie, jak wygląda. To nie jest żaden grzyb, to nie jest żadna pleśń, to nie jest żadna zaraza. Po prostu przez to, że na okrągło gdzieś tam się pukał o drugi owoc, no to e, taki brzydki się w tym miejscu zrobił. Takie pomidory też warto usuwać, bo e, za chwileczkę tutaj, jak zacznie dojrzewać, to zacznie e, pleśnieć mi w tym miejscu, więc takie pomidory też zawsze gdzieś tam staram się usuwać. E, jeżeli na waszych pomidorach przez te skrajne skoki temperatur e, w tym roku zobaczycie, że są takie promyczki pomarańczowe, albo nie wybarwiają się bardzo dobrze, albo bardzo długo nie dojrzewają, nawet w szklarniach, to będziecie mieli czarno na białym, że na pewno brakuje potasu. Brak potasu też można zauważyć na liściach. Tutaj dookoła liścia robi się takie pomarańczowe, które w późniejszym czasie zaczyna robić się takie brązowe. Potas w pomidorach jest bardzo ważny, bo jest odpowiedzialny za to, żeby porządnie kwitły, żeby się porządnie zawiązywały, żeby porządnie tutaj dojrzewały, żeby skórka była odpowiednia i żeby właśnie zawsze były wybarwione tak idealnie. Jeżeli w glebie potasu jest za mało, to możecie też uzupełnić na przykład gnojówką z żywokostu, albo gdzieś tam jakimś obornikiem, albo też możecie zrobić oprysk dolistny z jakichś tam e, środków, które tego potasu mają więcej. Bardzo ważne dla mnie było samo zapylanie. Jeżeli padał cały czas deszcz, to pyłek był zbyt mocno zalepiony, żeby ten pomidor się zapylił. Jak tylko gdzieś tam przewiało, było okienko pogodowe i wilgotność była już taka względna, to podchodziłam właśnie ze szczoteczką soniczną i zapylałam kwiatek po kwiatku, byle tylko ten pyłek było widać, że się osypuje. I dzięki temu no, na moich pomidorach jest naprawdę tych pomidorów bardzo dużo. Na tym krzaku wczoraj na Instagramie y, policzyliśmy razem, że jest pięćdziesiąt sześć pomidorów. No słuchajcie, no wynik wow. Jeżeli chodzi o takie pomidory w gruncie, no to, to w tym roku to jest naprawdę fenomenalny wynik. Później co robiłam jeszcze? Dopiero teraz, czyli na początku sierpnia, przycięłam liście od dołu, tak żeby odsłonić te pomidory. Dlaczego nie zrobiłam tego wcześniej? Dlatego, że po prostu była beznadziejna pogoda. Jedynie co, to od początku sezonu cały czas obrywałam wilki. Jeżeli nie wiecie, co to są wilki, to bardzo zachęcam Was do tego, żeby cofnąć się do filmiku z czerwca, gdzie pokazywałam porządnie, jak ciąć pomidory, jak ja tnę pomidory i tam pokazywałam, dokładnie tłumaczyłam, jak wygląda wilk i jak się go usuwa.
I tylko i wyłącznie usuwałam te wilki. Jak widzicie, niektóre pomidory, gdzie widziałam, że tak usilnie idą w kilka pędów, zostawiałam. Nie zostawiałam wilków, tylko właśnie te takie rozgałęzienia. Niektóre pomidory po prostu mają taką tendencję. Jeżeli pomidor tak usilnie chce iść na kilka pędów, to po prostu na to pozwalam. I dzięki temu, jak widzicie, no to na tym pomidorze tu mamy jeden główny pęd, z którego wyrosły dwa, cztery, pięć pobocznych. I wszystkie ładnie się trzymają i nie jest to prawdą, że pomidory będą mniejsze, jeżeli będziecie mieli prowadzone na kilka pędów. Zobaczcie, przecież te pomidory są naprawdę bardzo duże. Co dalej? Teraz. Teraz mamy początek sierpnia. Pogoda <laughs> na najbliższe dwa tygodnie, no powiem wam, że szału nie robi. Bardzo boję się, że wejdzie mi tutaj zaraza ziemniaczana. Cały czas regularnie stosuję kwasy humusowe i bakterie. Bakterie naturalne do roślin, które mają za zadanie, żeby nie wpuścić do moich krzaków zarazy ziemniaczanej. Przez ostatnie lata, jak tylko stosuję kwasy humusowe i bakterie, macie co roku filmiki od początku do końca sezonu, nie miałam zarazy ziemniaczanej, ale też nie było takiego beznadziejnego roku. I codziennie podchodzę do moich krzaków i patrzę każdy y, pęd, <laughs> który tylko widać, czy gdzieś nie pojawia się brązowa plamka. Jeżeli gdzieś na pędzie pojawi mi się taka brązowa plama, od razu, bez żadnego zastanowienia sięgnę po środki chemiczne, które mają za zadanie zwalczyć zarazę ziemniaczaną. Jeżeli wy nie staracie się zbytnio uprawiać ogrodu w sposób taki naturalny, bardziej ekologiczny, to albo co roku odnosicie porażkę, albo macie ogród na ogródkach działkowych, to w tym roku e, <laughs> oprysk chemiczny na zarazę ziemniaczaną e, bardzo warto rozważyć, bo e, no jest, występuje w ogromnych ilościach. Codziennie dostaję od Was mnóstwo zdjęć, żeby zdiagnozować pomidory i u po prostu tak dużej ilości osób zarazy ziemniaczanej jeszcze w tych wszystkich moich latach, a prowadzę już dziesięć lat kanał, nie dostawałam. Także w tym roku naprawdę jest się czego obawiać. No, pogoda sprzyja temu, żeby ta zaraza ziemniaczana występowała bardzo licznie. I jeżeli zdecydujecie się na to, żeby opryskać swoje krzaki na zarazę ziemniaczaną z jakiejś tam serii środków nieekologicznych, to bardzo ważne, żebyście przed zakupem tego środka sprawdzili sobie, jaki on ma okres karencji, czyli okres, po jakim czasie możecie zjeść tego pomidora bezpiecznie, żeby się nie otruć. I ja wybieram takie środki, które mają okres karencji trzy cztery dni dla pomidora. Także to nie jest dużo.
trzy cztery dni to jeszcze pomidory nie zdążą mi dojrzeć. Te, które są dojrzałe, można oczywiście zerwać. W ogóle taka informacja, że jeżeli zauważycie zarazę ziemniaczaną i będziecie gdzieś tam e, widzieli brązowe plamy na pomidorach, to od razu je usuńcie. I jeżeli gdzieś tam używacie jakichś narzędzi do obrywania pomidorów i w ogóle ręce, to jeżeli chcecie obejść i pozbierać sobie owoce i gdzieś zauważycie jakieś zmiany chorobowe, to koniecznie umyjcie ręce i zdezynfekujcie narzędzia, żeby nie przenosić szybko z jednego na drugiego krzaka. Zawsze takie cięcia pomidorów wykonujemy tylko i wyłącznie, jeżeli w następnych trzech dniach, co najmniej trzech dniach, nie ma padać. Jeżeli ma padać, tak jak u mnie padało przez ostatnie trzy tygodnie, to ja nie obcinałam żadnych liści. A teraz dopiero jak wiem, że przez następne cztery czy pięć dni nie ma padać, to dopiero zdecydowałam się na cięcie, żeby odsłonić te moje wszystkie pomidory, żeby one w końcu szybciej dojrzały. I teraz jeszcze wracając do zarazy ziemniaczanej. Opcje są dwie. Jeżeli gdzieś na waszych krzakach zauważycie oznaki zarazy ziemniaczanej, no to opcje są dwie. Albo usuwasz krzaki i te chore, żeby nie zarażały innych, albo zaczynasz opryskiwać. Jeżeli chcesz opryskiwać, to się nie zastanawiaj, tylko od razu leć po środek i go, opryskuj tego pomidora, ponieważ zaraza ziemniaczana w ciągu trzech dni potrafi całkowicie zlikwidować wszystkie pomidory w twoim ogrodzie. Także yy, nie ma nad czym się zastanawiać. Albo ratujesz, albo wywalasz. Yy, Jeżeli wasze pomidory wyglądają silnie, zdrowo, w ogóle, jeżeli wasze pomidory od samego początku sezonu non-stop są odpowiednio wykarmione, odpowiednio się rozwijają, nie tniecie w deszczowe dni i tak dalej, to te pomidory takie, które są wykarmione, które nie mają żadnych na liściach oznak braków składników pokarmowych, one są silniejsze. To tak jak z nami, jeżeli my mamy porządnie wykarmione organizmy, mamy wszystkie mikroflorę bakteryjną w jelitach, czy jakieś tam składniki jak magnez, potas, wszystko mamy w odpowiednich liczbach, to też nie chorujemy tak często. A jeżeli mamy jakieś braki, no to gdzieś tam nasz organizm jest bardziej podatny na choroby. Tak samo jest z warzywami. Ja wiem, że w ostatnich latach w ogóle jest taki trend eko i to jest ze skrajności w skrajność, że na przykład ludzie mówią, że ja uprawiam ogród ekologicznie, ja niczym nie nawożę. No jak niczym nie nawozisz? Ogród warzywny to nie jest pustynia, żeby tam nie było składników odżywczych. Trzeba czymś uzupełniać. Może to być kompost, ale warto wiedzieć, że kompost jest bardzo małym źródłem, źródłem e, witamin dla pomidorów. To jest zbyt mała e, zbyt ubogi ma skład, żeby faktycznie pomidory zdrowo rosły sobie w ogródku warzywnym. E, Na pewno obornik, ale teraz obornik. Jest, wszystko zależy też od tego, jaki obornik kupujecie. Sprawdzajcie skład y, tych wszystkich y, produktów, które gdzieś tam kupujecie. Jeżeli kupujecie środek z nazwą jakąś bio coś tam, a w składzie nic nie jest podane, no to co to jest? Bo też bardzo dużo osób w tym roku mi przesyła jakieś tam produkty, które powstały nowe do warzyw i <laughs> nie mają składu. No to, to co to jest? Brązowa woda? Z czym zabarwiona chociażby mogli podać? No tak też nie może być. Także zwracajcie uwagę, jeżeli chcecie mieć jakieś tam zdrowe warzywa i porządnie prowadzony ogród, no to te składniki odżywcze w, Na wiosnę czy jesienią muszą być dodawane i też warto, żebyście stosowali płodozmian, bo dzięki temu, że prowadzimy płodozmian w swoim ogrodzie warzywnym, to też nie musimy przesadnej ilości nawozów stosować, a dwa, że te wszystkie warzywa są wykarmione po sobie i nie marnują się też te nawozy, bo na przykład po ogórkach śmiało, ogórki generalnie potrzebują dużo składników odżywczych, więc zawsze startujemy z jakimiś tam nawozami przed uprawą ogórka. Następnie ogórki mają płytki system korzeniowy, więc nie są w stanie wyciągnąć tych składników odżywczych z głębszych partii ziemi. A te nawozy podczas podlewania, podczas opadów przemywają się niżej. Więc żeby niżej te składniki odżywcze były wyjedzone, to siejemy według płodozmianu na przykład w następnym sezonie marchewkę, pietruszkę, buraki. To warzywa korzeniowe, które systemy korzeniowe mają bardzo głębokie, więc one, te składniki odżywcze, sobie z tych głębszych partii wyjedzą. Dodatkowo płodozmian ma tą zaletę, że w naturalny sposób likwidujemy bardzo dużo szkodników i chorób. Jeżeli na ogórkach, tak jak u mnie, czy na cukiniach w tym roku był mączniak, to w przyszłym roku, jeżeli bym w tym samym miejscu uprawiała ogórki, to mam pewne jak w banku, że jak tylko zepsuje się pogoda, to mączniak pokaże się znowu w tym samym miejscu bardzo szybko. A dzięki temu, że na przykład będę uprawiała tam w następnym roku korzeniowe, które nie zapadają na mączniaka, to wiem, że <laughs> ten mączniak w ziemi wyginie. Też jest wiele szkodników, które dzięki temu, że zastosujecie płodozmian, zginą, bo e, płodozmian polega na tym, żeby dane warzywo uprawiać co trzy cztery lata w tym samym miejscu. Także w tej grządce, w której tutaj widzicie pomidory, pomidory trafią dopiero za cztery pięć lat, nie wcześniej. I to jest bardzo ważne. Dezynfekować z ziemi po zarazie ziemniaczanej nie trzeba, ale bardzo warto, żeby jak macie chore krzaki, bo wcześniej czy później te krzaki już będą wyglądały słabo. Gdzieś tam będą braki pokarmowe na liściach, więc gdzieś tam będą te liście się kruszyły, będą spadały na ziemię. Regularnie dbamy o to, żeby tę wierzchnią warstwę ziemi zdejmować, żeby tych chorych liści, żeby tych skruszałych części martwych roślin nie było, żeby nie zostawało tutaj na jesień. Moje pomidory wykarmiam cały czas. Jeżeli przestałabym w tym momencie nawozić, no to wcześniej czy później pokażą się tutaj, a właściwie wcześniej <laughs> pokażą się braki składników odżywczych. Przy takiej ilości owoców na krzakach składniki odżywcze są bardzo potrzebne, szczególnie jeżeli chodzi o potas, który jest odpowiedzialny za to, żeby te pomidory fajnie dojrzewały. Teraz, po tych ogromnych opadach, będziecie mogli spotkać się z pękaniem pomidorów. Szczególnie pomidory wielkoowocowe. Zobaczcie, jaki tutaj gigant urósł. Są narażone na pękanie. Niektóre odmiany pomidorów mają tendencję do pękania. I teraz, w sierpniu, gdy pomidory mają już swoją odpowiednią wielkość, Gdzie wiemy, że już większe nie będą, że już nie przyrastają, że przyrastają tylko te górne, które zapyliły się później, ale tak jak widzicie tutaj, no tu już widać, że te pomidory już większe nie będą. To jest taka odmiana, która no już yy, ma swoją docelową wielkość. Jeżeli będą przelewane, to zaczną pękać. I jeżeli brakuje tutaj potasu, to będą pękać szybciej. W ogóle w tym roku przez to, że było bardzo zimno w lipcu, były zimne noce, nie było, w dzień może i było gorąco, ale noce były chłodne, to pomidory rosną wolno. I przez to, że rosną wolno, też mają twardszą skórkę. Na pewno zauważyliście to u siebie, że ta skórka wcale nie jest taka mięciutka jak w poprzednich latach. I jak teraz napada tak bardzo mocno, to często zdarza się, że po prostu ta skórka eksploduje. Jest za twarda, nie trzyma się dobrze, gdzieś tam ten pomidor się bardziej opije i pęka. To też e, trzeba, jak widzicie, że taki pomidor jest pęknięty, to trzeba go zerwać, ponieważ w te pęknięcia będzie bardzo szybko wchodziła pleśń. E, na niektórych pomidorach przy cięciu też e, gdzieś tam przez to, że grona są duże, e, nie zawsze mm, dobrze się człowiek tam wypatrzy wszystkiego. Tutaj widzicie e, chory liść, który leżał tak bardzo w środku w gronie. Takie rzeczy nie mogą e, być cały czas na owocach, ponieważ jak napada, no to gdzieś tam cały czas e, te chore liście zaczną gnić i, i będą uszkadzały nasze pomidory. Jeżeli na swoich pomidorach zauważycie coś takiego od dołu, to też się nie macie czym przejmować. Po prostu niektóre pomidory wydają kwiaty staśmione. Co to jest kwiat staśmiony? No słuchajcie, na pewno zauważyliście, że niektóre kwiaty wyglądają o tak ładnie, że mają tutaj pręcik, tu płatki i, i wygląda to tak fajnie pojedynczo, a zauważyliście na pewno też, że niektóre kwiaty rosną takie duże, takie jakby szerokie, tak jakby sklejone były dwa bądź nawet trzy płat, kwiatki. I opcje są dwie, albo usuwacie takiego kwiatka staśmionego, albo zostawiacie. Zazwyczaj z tych właśnie staśmionych kwiatów rosną nam takie większe pomidory, bo po prostu to jakby jest podwójny. Ale też trzeba się liczyć z tym, że ten podwójny pomidor będzie miał właśnie te miejsce łączenia gdzieś tu na dole. I że gdzieś tam te rowki będą, e, będą się pokazywały. I żadna choroba, po prostu taki, taki pomidor się może zdarzyć, tylko też trzeba pilnować, że jak będzie dojrzewał, to w takich miejscach też dojrzewa szybciej i czasami zdarza się, że tam gdzieś pęknie i częściej wchodzą różne właśnie pleśnie. Coś chciałam jeszcze mówić. Aha, już wiem. <laughs> Ostatnio dostałam zdjęcie łodygi pomidora z pytaniem: Kasia, co to jest? Chodźcie zobaczyć. Zobaczcie, takie coś.
Co to jest? Kasia, co to jest? Co się stało z moim pomidorem? Tam jest jakiś szkodnik? Czy co to jest? I powiem wam, że na tamtym zdjęciu to tak groźnie wyglądało w takim wielkim zbliżeniu, że aż się przeraziłam i mówię, co to jest? Czy możesz mi zrobić jeszcze jedno zdjęcie, żebym mogła zobaczyć yy, w jakimś innym kadrze? No i jak już yy, to zdjęcie było przesłane z, z trochę dalszej perspektywy, no to mówię, aha, dobra, to już wiem, co to jest. I słuchajcie, to jest to żadna choroba, to żadna mutacja, to są po prostu korzenie, które wychodzą z łodygi. Mogę wam pokazać w szklarni y, mojego pomidora, który y, miał pęd położony na ziemi i jak wyglądają właśnie takie korzenie z tych grudek. Chodźcie zobaczyć. No moje pomidory w szklarni cieszą nasze talerze i kubki smakowe już od jakichś trzech tygodni. Od dołu już dużo jest zerwanych, ale jak widzicie, jeszcze naprawdę bardzo dużo pomidorów jest na krzakach. Jak się przyjrzycie, też nie są jakoś super ogolone. Są tylko odsłonięte te dolne grona, gdzie te pomidory już były takie większe, gdzie już były bardziej dojrzałe. Ale chodźcie tutaj, podejdźcie do tego pomidora, o którym mówiłam, który z tych grudek wypuścił korzenie. Zobaczcie, tutaj też były te grudki takie. I przez to, że tutaj jest ziemia i tutaj jest większa wilgotność, to z tych grudek właśnie wychodzą korzenie. I one tutaj trzymają się, że ja nie jestem już w stanie podnieść tej łodygi do góry. I tutaj macie czarno na białym, że pomidory wiosną jak wysiewamy i gdzieś tam na parapetach wybujają, to, to, to nie ma się czym martwić, po prostu trzeba je uziemić bardziej. Bo wiele osób mówi, że o, z tych wyciągniętych pomidorów to już nic nie będzie. Nieprawda. Wystarczy całą łodygę zawinąć nawet spiralnie do ziemi i stamtąd wyjdzie mnóstwo korzeni i po prostu tylko i wyłącznie będzie większa masa korzeniowa, która będzie e, ciągnęła wilgoć, nawozy, składniki odżywcze i będzie powodowała, że górna część, która będzie wystawała z nad ziemi, będzie wyglądała znakomicie. Teraz w sierpniu, póki jeszcze nasze krzaki pomidorów są zdrowe, póki nie mają żadnej zarazy i tak dalej, a zaczynają się pojawiać już porządne, dojrzałe pomidory, to możemy z tych pomidorów, które tak wyjątkowo nam smakują i które chcemy wysiać sobie w kolejnych latach, latach pobrać nasiona. Jak to zrobić? Wybieramy sobie pomidora takiego kształtnego, zdrowego i najlepiej lekko już przejrzałego. Tniemy sobie go na pół.
I teraz opcje są dwie. Zresztą widzicie, że ten pomidor i te nasiona ma tak prawie dojrzałe. Wybieramy pomidory takie bardzo dojrzałe, które tutaj mają ładnie wybarwione, nie mają już tych zielonych takich oznak. <laughs> Mój kogut widzi pomidorka, a moje kurki uwielbiają pomidorki i liczą na to, że zaraz im tam pancia podrzuci. Słuchajcie, takiego pomidora bierzemy sobie nasiona, wrzucamy do szklaneczki z wodą, wyciskamy te wszystkie nasionka i wlewamy tam odrobinę wody. Zostawiamy sobie na dwanaście godzin i po tych dwunastu godzinach ta błonka tutaj, która jest na nasionkach, ładnie się rozłoży, tak sfermentuje jakby lekko. I wtedy wrzucamy na sitko, ładnie sobie przecieramy ręką i wszystkie nasionka mamy czyściutkie, pozbawione tej galaretki. Albo sposób na leniwca, tak jak ja najczęściej to robię, to właśnie te nasionka rozlewam na ręczniku papierowym i, i tak ręką tak tylko rozsmarowuję, <laughs> one wszystkie się rozdzielają, ta galaretka obsycha, później wszystko zsypuję na talerzyk i wkładam do woreczka e, <laughs> strunowego, żeby były nasionka na kolejne lata. Także słuchajcie. Mm. Mm. <laughs> Smak pomidorów prosto z ogródka, to jest coś wspaniałego. Nie mogę się doczekać. On też się nie może doczekać, ale nie mogę się doczekać, aż te wszystkie pomidory, zarówno w gruncie, jak i też w szklarni, zaczną tak porządnie dojrzewać i zaczniemy gotować te wszystkie sosy pomidorowe, te wszystkie pasty, pomidory w galaretce, czy przeróżne keczupy, ojejku, tego będziemy robić naprawdę sporo, też tarta taka z, z suszonymi pomidorami. Mm, już się nie mogę doczekać, ale wiele przepisów wiem, że już znacie z mojego kanału. Zachwycacie się sosem do spaghetti, także jeżeli macie już więcej pomidorów, to już działajcie. Idę dać tą połóweczkę kogucikowi, bo już nie może się doczekać. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie, jak one tutaj od razu lecą. Zobacz, ojejku. <laughs> Uwielbiają pomidory. Tico Romantico tutaj było. Widziałeś to?